Anna Bardowska z Rolnik szuka żony razem z mężem, Grzegorzem zdecydowali się na live na Instagramie. Wśród pytań od internautów stale przewijały się pytania o dom pary. Okazuje się, że obserwatorzy Anny i Grzegorza są ciekawi, jak wygląda ich wymarzone mieszkanie z ułożoną elewacją. Rolniczka po apelach pokazała na Instastory nowe zdjęcia i zaskoczyła. Dom jest już prawie gotowy. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony pochwaliła się nowym zdjęciem domu. Anna i Grzegorz Bardowscy z Rolnik szuka żony po udziale w programie stali się bardzo aktywni w mediach społecznościowych, a rolniczka zdecydowała się pokonać swoją nieśmiałość i założyła konto w serwisie YouTube, które obecnie ma sto dwadzieścia pięć tysięcy subskrybentów. Para jakiś czas temu zdecydowała się na budowę własnego domu i postawili na bardzo nowoczesny projekt. W ostatnim czasie prace na budowie postępują w ekspresowym tempie. Anna i Grzegorz Bardowscy wybrali elewację na swój dom. Teraz rolniczka pokazała postępy prac i wygląda na to, że dom nabiera finalnego wyglądu i elewacja jest prawie gotowa. Na budowie już spory efekt wizualny, napisała Anna Bardowska. Para zdecydowała się obłożyć swój dom płytkami klinkierowymi, choć początkowo w projekcie elewacja wyglądała zupełnie inaczej. Anna Bardowska tak uzasadniła ich decyzję. Podjęliśmy decyzję, że nasz dom będzie w całości obłożony płytką klinkierową. Po pierwsze to efekt wizualny, bardzo nam się podobają nowoczesne stodoły, ale też stare stodoły, a drugi powód jest taki, że jest to bardzo trwały materiał. Zdradziła Anna Bardowska jakiś czas temu na Instagramie. Tymczasem przypominamy, między jakimi projektami elewacji wybierali Anna i Grzegorz Bardowscy. Internauci zdecydowanie stawiali na jasną elewację z elementami drewna i betonu. Tak wyglądał dom Anny i Grzegorza Bardowskich jeszcze kilka tygodni temu. Teraz mieszkanie z zewnątrz nabiera ostatecznego wyglądu, a rolniczka już skupia się na urządzaniu wnętrz.